Witam wszystkich, wi, witam wszystkich serdecznie po raz kolejny na live <laughs> wujka. O, z- Tak. No. Nie, Foxu, to gdzie ty idziesz? Dogrywamy dalej. No. Dawaj dziewiątki, gramy Emilami, ciśniemy. <laughs> Ej, jesteśmy za starzy, Foxu, takie zabawy, nie? To męczy, kuźwa. Ale, ale męczy. Ale w sensie, że długo to dla nas wy, wy, wytężone umysły, wiesz, na fulla tam e, ścisnęły i tak dalej. No, no. Cześć, cześć. No super ma głos, mi się podoba, tylko że ja go nie, nie słyszę, bo wiesz, on tak cicho <laughs> mówi, na full podgłoszony. Cześć, cześć panowie, cześć Predator, cześć młodzi mężczyźni, cześć Papik. E, Także naprawdę dziadki włączają dogrywkę, młodzież już wymiękła. <laughs> Dobra. Dobra, ja pogram trochę z Wojtkiem, trochę Emilami. No. <laughs> Dobra, jedziemy, Wojtek. Dobra, włączę jeszcze raz grę, otworzę skrzynki w międzyczasie. Nie wiem, czy jakąś powtórkę czy chcecie włączyć. To Wojtek, może powtórkę jeszcze włączę w międzyczasie, co? To pewnie, że mam. Ja... Dobra. Ja włączam taką, jaką mam i tu będziemy to szybko... Aha, to jest błąd powtórki. To Kacu, yy, przepraszam, super... Penetrujecie. Nie pójdzie, bo za stara, a zobaczymy tą jeszcze. Bo dostałem od Kaca. Potwierdź błąd powtórki. Kacu, yy, czy przy... Bredze. Spenetrujecie. Masz fajne dwie powtórki. Weź jeszcze raz spróbuj przes- przesłać. Masz na... Wysłał mi na tym. Yy, dziesiąty, dziesiąty. No to świeża powtórka. Jest błąd przesyłu. Czemu? O, widzisz, nie można powtórki gotowość do bitwy. No. Spenetrujecie. Spróbuj jeszcze raz to wysłać, ale nie mam, to nie tyle powtórek na dzisiaj. Ja mam dużo powtórek jeszcze raczej. Eee... Nie, nie, bo ja myślałem, że przeładowujesz, to, to ja mam. To wiesz co, Wojtek, wrócę z powtórkę, jak już mówię o tym, to, to, poja to, to pojadę. A żeby tak było jak zawsze.
Ah, tylko czekaj, niech ją znajdę, żeby było dobrze. No tak, to jest F C M, tak? No. No nic, no to jedziemy z tą powtórką. Mm. Potem wpiszę, co to jest za powtórka, bo już teraz nie wpisywałem. Nie, nie mogę, to ja mam coś źle, złego z moim tym. O, czekajcie, to włączę, wyłączę grę, jeżeli... No. Dobra, nie mogę w ogóle wejść w grę. Oj, Wojtek, zamieszałem. Dobra, czekaj. Z tego nie będzie nic. Okej. Mm, próbuję jeszcze. Dobra, no ja spróbuję teraz odpalić, bo nie wiem, czy ja mam problem z tym, czy to jest problem. Czekaj, no już odpalam ją. No nie wiem, to świeże, ja widzę. A mi pokazało, widać, błąd. No teraz, teraz leci, teraz już będzie szło. Nie wiem, jaka to będzie, więc no. Dobra. Nie, no popatrz, popatrz, popatrz. Coś jest u mnie nie tak chyba. Spenetruję cię, mam na kam... Dobra, i popatrz, i nie mogę jej otworzyć. Nie mogę żadnej otworzyć. Cholera, nie, panowie, nie zrobię nic z tego dzisiaj, bo nie mogę żadnej powtórki otworzyć. Ja mam, ja już oglądałem, popatrz, Kacu, żeby, czy spenetrujecie. T dziewięćdziesiąt pięć już mam. Nie można powtórki potwierdzić gotowość do bitwy. A, bo w Plutonie jestem, Wojtek! A, czekaj, dobra. Przepraszam. Dzięki, wiem, wiem już, że gotowość do bitwy. Ja nie zrozumiałem, bo przecież nie mam gotowości, mam Pluton. Dobrze. Oj, więc lecimy z powtórką. Spenetruję cię. Później dopiszę na live'ie, że to była twoja powtórka tutaj z przodu. Yy, Wiesz co, nie pamiętam, mówił o tym coś, ale że wbił pierwszą yy, na pierwszej bitwie M K. No ale tak, Mary wbiła przy mnie, Foxu wbił przy, przy mnie. No, wbili M-ki na tych czołgach, stary. W pierwszej bitwa, pierwszych bitwach. Nie, jest, już wszystko działa. U mnie na live jest ok. No, aha. I co się zatrzymał? Bot i mama. No dobra. Dasz sobie radę. Spenetrujecie, spenetrujesz ich, tylko wiesz. Właśnie dupa do skały to jest najważniejsze w tym czołgu, <laughs> żeby nie objechali.
No dobra, no to faktycznie ma trochę słabo. Został sam, a no bo został sam. Przeciwnicy zajmują C, no a on co on zrobi sam? No, odjechali go. Pojechali na A. No ale to wiesz, z drugiej strony, no, nie ich problem, że on jest powolny, nie? No ale to akurat dobrze robi, że wjechała. O, już ma pierwsze fajne cele. Ty, on ma... Aha, dobra, myślałem, że ma, ma do szybkości i do adrenaliny. No ciekawe, czy to W Z będzie się go od przodu zajechać. A nie, W Z w ogóle go lała, stary. Aha, no bo się go nie boi, no czy miałaby się go bać. No, zlekceważyła go totalnie. No właśnie. Wow. Ale wiesz, zlekceważyła go W Z, także bez sensu. Ciekawe czemu. Ale bo teraz strzeli za sześćset spokojnie. Jeszcze z podpałką, stary, <laughs> siedemset czterdzieści cztery, to jest niezłe. Czekaj, bo ja widzę wcześniej od ciebie bo troszeczkę, dobra. No dobrze, dobrze. No to ja będę teraz, teraz co zrobi, co zrobi? Czy będzie chciał go objechać? Oczywiście wiem, czy będzie chciał go objechać i wiem, czy go zabije, czy też nie. <laughs> No i zabił go. No już ma plecy. Trochę słabo mu już zostało. Nie, nie ma pleców. Ma plecy? Nie ma pleców. No ale mało ma tego H P. Wow, i to ma groźnie, bo ten czołg może go spokojnie pobjeżdżać dwa razy. Wow, <laughs> mu strzelił. Wziąłeś za osiemset, ładnie. Aha, dobra, dobra, to teraz, ale mu ładnie strzelił. Dobra, to będę oglądał, będę na streamie. Wow. To kozacko. Ale to wtedy może być błąd przy odtwarzaniu, jak ktoś to ogląda. Nie wiem. To jest to trochę bez sensu. Ja muszę tak oglądać i komentować. No i ładnie sobie tu poradził, powiem ci, z tymi czołgami. Jak na razie. Co prawda kręci się dookoła, no bo co może... No, no mówię. No, cały czas swoją dupę <laughs> ratuje jak nic. No już jest lepiej, bo jest wyrównany przynajmniej wynik. Aha, to jeszcze nie wiesz, czy jest wyrównany. Ja ci powiem, że już jest wyrównany. No tak, tak. No także powiem ci, że czy mu szczęście sprzyjało, czy nie, nie wiem, ale się wykaraskał z tego na pewno. No dziewięćdziesiąt sześć nawet. Bądźmy szczegółowi, Wojtek. Jeszcze tu odważnie sobie jeżdża na gościka. A co? Złapię go jeszcze? Złapię go. Pewnie. <laughs> Trochę się mu kołysze tak. Nie, wow! Za tysiąc jeden. Widziałeś to? To był strzał. Nawet nie wiem, czy z, z burzaka to był. Aha, przepraszam. Tylko zobaczyłem, że ładnie mu strzelił.
Jak temu tak samo strzeli z burzaka, nie no nie może z burzaka strzelać, bo to nie ma nie na pewno z burzaka takiej możliwości coś mu zrobić. No co? A i gościu się napalił na meda i to będzie po nim. Kolejny burzak pod wieżę. No, za dziewięćset pięćdziesiąt cztery, świetnie. Ale miał fuksa z tym strzałem tam pod tą wieżę, nie? Patrz, ma pięć tysięcy sto siedemdziesiąt pięć. Ja myślę... No, no, ale wiesz, z burzaka i tak fajnie tam mu, tak się mu kołysa, myślałem, że gdzieś tam, wiesz, no to jest ułamek sekundy, gdzieś mu się wymsknie gościu i nie trafi w niego. No to będzie miał piątego też, bo tak to przynajmniej widziałem. Aha, no nie mam, nie ma piątego, no ale jest pięć sto siedemdziesiąt trzy. No to nieźle, easy. No teraz to możesz napisać, <laughs> ale było, było ciepło. No i co? No i specjalista, duży ptak. Spartanin, bo zostało mi niż dziesięć H P. Zadane uszkodzenia i legendarne oszołomienie. No i jezdnica. Jest. Mm. Zjem ci kanapkę, ja już gram z Wojtkiem. No, czy z Wnetem. A ty jesteś ty? Ty masz pięćdziesiąt pięć... O, przepraszam, no nie zdążyłem pokazać tych wszystkich profili jego. O Jezus. No, ale każdy widział, jaki wynik był. Wynik był bardzo dobry. Dzięki Petrusi. Tfu, ja jestem męczony już po tych wszystkich turniejach dzisiaj. Dzięki za, za powtórkę. Mam jeszcze jedną twoją i to będziemy lecieć już po kolei, bo mam jeszcze od innu, innych ludzi na prywatnych wiadomościach, więc... Mm, czemu tylko mnie słychać? Naprawdę nie ma, nie słychać wszystkich? Wojtek, powiedz coś. Dobra, nie słychać cię. Czemu nikt nie, nie mówi wcześniej? Eee, dobra, muszę to roze... muszę przełączyć. Czekaj. Tak, tak, ale to szybko zrobię i wrócę z powrotem. Nie. Mm. I... Mów teraz coś, Wojtek? Nie, dalej nie ma. No.